Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Główne zalety i wady instalacji tabletu zamiast nawigatora w kabinie samochodu. Programy nawigacyjne, niuanse. Wideo instalacji tabletu w samochodzie. Nawigacja GPS stała się tak wszechobecna i rozpowszechniona, że trudno jest znaleźć osobę, która nie korzystałaby z tej funkcji podczas wyszukiwania żądanego adresu lub lokalizacji dowolnego obiektu. Nawigator jest niezbędny do budowania trasy w dużych miastach z ruchliwymi drogami i niekończącymi się korkami. System GPS za pomocą satelitów dokładnie określa lokalizację, a na podstawie tych danych programy nawigacyjne mogą już utworzyć trasę do żądanego miejsca docelowego. W wielu nowoczesnych samochodach nawigator GPS jest już częścią wyposażenia, ale są też samochody, które nie mają tej funkcji. W takim przypadku należy samodzielnie zakupić nawigator i zainstalować go w pojeździe. W dzisiejszych czasach nie jest to już kaprys, ale konieczność. Nawigator pozwala poruszać się po mieście, wybierając najlepszą trasę, omijając korki, w końcu oszczędza czas kierowcy i jego nerwy. Ważnym czynnikiem jest znaczna oszczędność paliwa, ponieważ z pomocą nawigatora można zbudować najkrótszą i najwygodniejszą trasę, zmniejszając zużycie benzyny. Tablet zamiast nawigacji. Samochód nie zawsze jest wyposażony w nawigację, ale z łatwością można zaadaptować do tego celu tablet. Jak to zrobić? Po pierwsze, kup tablet i upewnij się, że posiada one funkcję nawigacji GPS, aplikacje, ustawienia, ikona lokalizacji, satelit GPS. Po upewnieniu się, że istnieje nawigator, należy pobrać mapy. W tym celu należy zainstalować jedną z aplikacji, Google lub Yandex Maps. W aplikacji Yandex Maps konieczne jest zaznaczenie swojej lokalizacji. Wi-Fi pozwoli Ci pracować bezpośrednio w sieci i pobierać mapy z internetu. Mapy Google są łatwe w obsłudze, dają możliwość wytyczenia pożądanej trasy, na której można zaznaczyć punkty pośrednie. Możesz nawet zaznaczyć czas, jaki chcesz poświęcić na dotarcie z jednego punktu do drugiego. Mapy mogą być wyświetlane w trybie satelitarnym, jako schemat lub jako hybryda tych dwóch trybów. Jeśli deweloper nie zainstalował na tablecie programu do nawigacji GPS, należy go pobrać przeszukując internet lub Play Market. Dostępne programy, po pobraniu których można rozpocząć pracę z nawigacją. WSYG GPS Navigator, ten program jest znany ze swojej wygody dla kierowców. Maverick GPS Navigation, dobry dla pieszych, ale może być również używany przez kierowców. Navitel Navigator, popularny program nawigacyjny zaprojektowany specjalnie dla krajów europejskich. Jest często aktualizowany i oferuje aktualne mapy. Zalety i wady tabletu używanego do nawigacji. Do zalet tabletu można przypisać takie momenty: znaczny rozmiar ekranu. Możesz wybrać tablet, którego ekran osiąga 10 cali, możesz wybrać mniej. Ten format ekranu pozwala lepiej widzieć obraz, jest wyraźniejszy. Dla wielu osób tablet jest wygodniejszy właśnie ze względu na rozmiar, szczególnie dla tych, którzy mają problemy ze wzrokiem. Rozdzielczość panoramiczna pozwala na pełniejsze postrzeganie informacji na ekranie. Tablet umożliwia dostęp do internetu, pobieranie nowych i ciężkich map, śledzenie korków w czasie rzeczywistym, a także wyświetlanie wolnych miejsc parkingowych. Kierowca ma możliwość pobrania na tablet niezbędnego oprogramowania. Oprogramowanie można pobierać bezpośrednio z sieci podczas jazdy, oszczędzając czas. Większość programów nawigacyjnych jest darmowa lub warunkowo darmowa. Jednocześnie nawigator nie daje takiej możliwości, jest tylko program od producenta. Aby go zaktualizować, należy podłączyć komputer lub smartfon. Tablet daje nieograniczony dostęp do różnych treści, muzyki i wideo, gier online, programów nawigacyjnych i map, wszelkiego rodzaju aplikacji. Stojąc w korku można zająć się czymś ciekawym. Nawigacja nie daje takich możliwości. Tablety mają baterię o dużej pojemności, która pozwala na dłuższą pracę niż nawigacja. Tablet nie jest dużo droższy niż nawigator, więc cena jest również plusem przy wyborze tabletu. Nie jest konieczne używanie najnowszych modeli Apple lub Samsung jako nawigatora. Całkiem możliwe jest skorzystanie z opcji budżetowej, która zapewni te same funkcje, ale za znacznie niższą cenę. Poniższe można przypisać negatywnym punktom tabletu ustawionego do pracy jako nawigator. Tablet może mieć moduł GPS, który nie jest tak dobrze wyostrzony do funkcji znajdowania punktu lokalizacji i budowania trasy, jak nawigator. W końcu ten ostatni ma tylko jedną z tych funkcji, a tablet jest wielofunkcyjny. Wysokiej jakości drogi nawigator będzie wykorzystywał moduł GPS o dużej mocy do interakcji z satelitą w celu zlokalizowania użytkownika. Niedrogi tablet jest pod tym względem naturalnie gorszy od gadżetu nawigacyjnego. Trzeba więc pójść na kompromis i wybrać pomiędzy drogim tabletem, który ma wystarczająco mocny moduł GPS, a tańszym gadżetem. Niedrogie tablety mogą czasami tracić siłę sygnału GPS. Aby kupić dobry model, który może odbierać doskonały sygnał satelitarny, będziesz musiał wydać więcej pieniędzy. Duży tablet może być bardzo wygodny dla niektórych osób, ale inni mogą uznać go za zbyt duży, zasłaniający widok i przeszkadzający w prowadzeniu pojazdu. Minimalny rozmiar ekranu dla tabletów to w większości przypadków 7 cali. Rozwiązaniem jest umieszczenie tabletu w taki sposób, aby nie ograniczał widoku, ale był dostępny w każdej chwili, na przykład po stronie pasażera między drzwiami a przednią szybą. Kupując tablet i zamierzając zainstalować go jako nawigację, należy pomyśleć o sposobie montażu. Na rynku dostępne są różne mocowania i są one dość duże. Podczas gdy nawigator jest przymocowany do przyssawek do przedniej szyby, a uchwyt jest dostarczany z nim w zestawie, więc nie ma potrzeby myślenia o zakupie dodatkowego uchwytu, który tablet nadaje się do użytku w samochodzie zamiast nawigatora. Najnowsza generacja tabletów to przenośne komputery z możliwością podłączenia klawiatury, drukarki do tworzenia dokumentów i ich drukowania. Do tabletu można podłączyć głośniki, aby słuchać i oglądać pliki audio i wideo. Jest to poręczny gadżet do surfowania po sieci, robienia zakupów i korzystania z sieci społecznościowych. Możesz grać w gry online, udostępniać osobiste zdjęcia i filmy, czytać książki i wyszukiwać informacje. Tablet może działać na systemie operacyjnym Windows lub Android. Możliwe jest również zainstalowanie obu systemów operacyjnych razem na jednym tablecie. Nowoczesne tablety mają wystarczającą moc. Pamięć RAM 1 do 4 GB wystarcza do każdego działania, ilość wbudowanej pamięci może osiągnąć 64 GB. Potężne procesory są dwu- lub ośmiordzeniowe, a pojemne baterie umożliwiają poruszanie się po jednym ładowaniu przez długi czas. Duży wyświetlacz o wysokiej rozdzielczości umożliwia oglądanie wysokiej jakości filmów. Gadżety działają z wbudowanym GPS, Wi-Fi, mają inne funkcje. Niezłe tablety, które mogą działać jako nawigatory samochodowe. Samsung Galaxy Tab 2 10.1 GTP 5100 Titanium Silver. Tablet ten charakteryzuje się wysoką niezawodnością. Freelander PD20. Tablet jest budżetowy, ale z wydajnie działającą nawigacją. Treelogic Gravis 72G8GB. Tablet wyróżnia się dobrym przewodnictwem sygnału GPS, wyposażony we wbudowany nawigator Navitel, SuperPad Flytouch 4 3G. Ten tablet wyróżnia się procesorem o dużej mocy, znaczną ilością pamięci RAM, Asus Transformer Pad TF300 T32GB niebieska stacja dokująca. Tablet z obsługą AGPS i cyfrowym kompasem. Gadżet z preinstalowanymi mapami Google. Istnieje możliwość zainstalowania innych map do woli, Digma i DN7 3G. Tablet posiada wbudowaną funkcję powiadamiania o obecności korków na drodze zgodnie z wytyczoną trasą. Gdzie zamontować tablet?
Istnieje kilka opcji instalacji tabletu w samochodzie do pracy jako nawigator. Pierwszą z nich jest zakup statywu z mocowaniem, których jest wiele wariantów. Wśród nich są te przeznaczone do mocowania do deski rozdzielczej, do sufitu, do zagłówka. Nie jest trudno zainstalować stojak montażowy, podłączyć przewody, i tablet jest gotowy do pracy. Jedna wada. W przypadku wstrząsów lub wibracji podczas podróży istnieje ryzyko wypadnięcia tabletu ze stojaka. Innym sposobem jest instalacja tabletu w miejscu radia samochodowego. Ta metoda jest bardziej pracochłonna i wymaga zarówno umiejętności pracy z narzędziami, jak i znajomości podstaw konserwacji instalacji elektrycznej. Jeśli wszystko zostanie wykonane poprawnie, efektem będzie zgrabna konstrukcja, a przy tym niezawodna na ciasnych zakrętach. Ładowanie tabletu. Bateria tabletu jest pojemna, ale praca jako nawigator wymaga użycia potężnych programów i ciężkich map, które szybko wyczerpują zasoby baterii. Dlatego będziesz musiał stale ładować gadżet i robić to codziennie, a może nawet częściej. Najwygodniejszym sposobem ładowania jest podłączenie do sieci pokładowej samochodu. Można to zrobić za pomocą kabla podłączonego do portu USB należącego do zestawu stereo. W tym przypadku ładowanie może być długie, ponieważ napięcie wytwarzane przez zestaw stereo nie jest tak wysokie. Innym sposobem jest ładowanie przez zapalniczkę, do czego potrzebny będzie adapter, który zostanie włożony do zapalniczki, a tablet zostanie do niego podłączony. Jeśli tablet jako nawigator jest przymocowany do uchwytu statywu, to te dwie metody będą działać. W przeciwnym razie tablet jest podłączony bezpośrednio do sieci pokładowej. Podsumowanie: wybór tabletu zamiast nawigacji samochodowej to dobra decyzja, ponieważ jest to doskonały zamiennik tego urządzenia, a nawet lepszy ze względu na dostępność różnych funkcji. Duży i jasny ekran pozwoli lepiej rozróżnić małe obiekty na mapie, a podczas postojów można skorzystać z szerokich możliwości tabletu. Wygodne jest korzystanie z gadżetu w mieście, gdzie często trzeba szukać nieznanych miejsc i układać trasę. Najważniejsze jest, aby wybrać tablet z szybkim modułem GPS. Wideo instalacji tabletu w samochodzie.